Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun nie będę mówił jak.
Jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Że robota idzie pełną parą, to chyba tego powiedzieć nie można, bo remont na tym krótkim odcinku potrwa do 22 grudnia.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git, pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Co panie myślą o tym, żeby zalegalizować marihuanę w Polsce? Taki kontrowersyjny na dzień dzisiejszy temat.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Król, to znaczy wydawał rozkazy, rozpoznają nas natychmiast. Masz zupełną rację, Klarę, gdzie taki? Naprzód. Właśnie. Chodź, Dud.
Proszę mi powiedzieć, jaki był dla pana rok 96 i czego pan sobie życzy w 97?
Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy. A czego sobie życzę w 97? Tego samego co w szóstym.
A trochę konkretniej?
Dużo pieniędzy miałem, dużo piłem wódki, bo bardzo ją lubię i dużo spałem.
Leżałam na łóżku i słyszałam trzask. I wyleciałam, a tu chłop stoi i ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam. I później dzwonił w telefon i spierdolił. A tego nikt nie szuka, kurwa. Wszyscy stoją jak chuj. A może leży gdzie? Panie, tak się nie robi.
Co pani o tym sądzi?
Bardzo źle. Policja jest warta. Gdzie ta policja jest? Szukać chłopa. Nie stoi tak jak ciulek, k***a.
A mogłaby pani, Mogłaby pani powiedzieć bez przeklinania, bo to...
O, może pojechał gdzie? Przeklina, bo mnie chłop może w szoku jest.
To firmowy telefon. Pokaż, Adam. Umiesz go włączyć? A bateria, pokaż z tyłu, jest bateria. Odwróć z przodu. No włącz no go.
A jak się włączę to?
A gdzie, ładowarkę musisz mieć.
No właśnie mówię, no ja wiem, albo no.
Lekturę. Proszę powiedzieć, czy pan lubi czytać książki?
Znaczy ja wiem, nie bardzo, ale jakby się dało, to zależy, to w zależności od tego jest jak.
A jeżeli już pan czyta, to najczęściej jakie to książki są?
Przeważnie jakichś tych lepszych lektur, lepszych takich znanych aktorów.
Mhm.
Pisarzy, znaczy pisarzy znanych.
A ile książek w roku jest pan w stanie przeczytać?
No w zależności, ja wiem, jak zależny, czy będę kupował, czy bym pożyczał, nie.
No więc właśnie, najczęściej pan kupuje, czy pan pożycza?
To średnio. Tak, aby a kupować to rzadko. Wypożyczać najpierw prędzej, najwięcej.
A dlaczego pan niechętnie kupuje książki?
Ja wiem. Nie, bo nie powiem panu czego. Nie powiem.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Prawdopodobniej albo szyny, które nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, szyny były złe, a podwozie też było złe.
Ej, gdzie masz mufę? Powiedz mi, gdzie masz przy kolanku mufę?
Kurwa jego mać!
Odwróć to kolanko! Mufą do ciebie ma być! Nie kręć nim, kurwa, tylko mufą do ciebie!
Odwróć, że kurwa 80 stopni. Pokaż to kolano do góry tu. Położ. Dawaj już to. Tak. Tak. Tak, tak.
Odwrotnie se obróć całe.
Jak odwrotnie?
Kurwa, tym bez tego kołnisza, kołnierz do ciebie.
Ty! Pokaż kolanko! Pokaż kolanko!
Kołnierz do ciebie.
Ty! Pokaż kolanko!
Obróć to.
Pokaż to! Pokaż to!
Obróć to.
Pokaż to kolanko, kurwa mać! Bo trzeba już do domu jechać.
Ja cię
Pokaż to
Tak,
pierdolę.
kolanko.
widzisz, gdzie masz mufę, gdzie wkładasz?
I wkładaj tym cienkim do środka.
Tak. A jak ty masz odwrócone?
No i co? Gdzie to wsadzi? Obróć to całe. Całe obróć.
Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje! Chuj kierowniczą, dawaj.
Nie, kurwa, trzeba. Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli. Ała! Ała, kurwa! Ała! Ała!
Mało znany jeszcze publiczności pan Rybarczy.
To jest właśnie obraz polskiej młodzieży, która chrapi w kiblu. Tutaj możemy zauważyć guzik od nogi pana.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
No co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze.
Chema, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje?
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
To ja to chciałem pomalować i nie mogłem tego srebrnego pomalować. Co to jest, kurwa?
Nie pomyliłeś.
No nie szło.
To jest amelion.
Co to jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no to drogie.
<laughs> Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest, Krzychu, to jest amelinowe. Amelion to jest. I to drogę
Ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomalujesz. To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amalinową, amelinon to jest.
<laughs>
I to te ramki to pomalujesz.
No a to chciałem pomalować i chuj. Musiałem ścierać farbę.
Nie pomalujesz.
Nie?
To jest amelinium.
Pani, ja tako staro jeszcze muszę łopatować. Płakać mi się chce. Całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymuj. Trzeba ino łopatować. Jeszcze nam kazują chłodniki łatki dawać, się wykształciły za nasze pieniądze, a teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chłodniki łatki dawać, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Mandat! Mandat!
Robimy na rondzie zawracanie.
Zawracanie?
No, takie trudne. A kierunkowskazu nie włączasz. Jedź. Matko jedyna, matko jedyna, Nie, no idziesz do domu, naprawdę.
Co, Małgosiu? Idę. Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę.
no To siwy dym.
No, idę do domu.
Co ty to teraz zrobiłaś?
To nie ma sensu, nie, naprawdę, mówię ci, nie wiem, Małgosiu, nie wiem, co jest, nie wiem.
Dawaj, jak ja przeleciałem, to i ty przelecisz. Ja się boję. Dawaj. Ja się boję. Dawaj, dobra.
Wyciągnąłeś wszystko z kieszeni?
Jo, ja się boję. Myślisz to, że się wiebie?
Nie, nie wiebie się, co ty?
Nogi podkurcz, to będzie dobrze. No? Tak jak ja nogi podkurcz.
Ładujesz? Tylko ci mówię, nie, głowa, ręce z boku i głowa cała wchodzi.
Dostał do tego. Do dna.
Do dna? Łeb do dna.
Raz. Tak żeby...
Dwa, trzy.
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Bana.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał kurde. Co? To.
To jest, to na Chleb zarabią.
tego. No.
Na chleb tak zarabiacie?
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest, tak jest. Tutaj. Tutaj.
Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Uciekać, bo będzie!
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź! Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następnym! O Jezu! A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? Źle stanął i go tłuką. Otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz
ale cię pobijali dzisiaj.
Teraz koniec jazdy.
I tego weź, szpagata zrób.
Co?
Noga się utrąciła jedna.
Jeszcze na starość, jeszcze tak trzeba skakać.
Pomóż tam Tomka, pomóż mu. Pomaluj Tomeczku, kurwa. Co wy to? Co to się stało? Nie skakaj tak, kurwa, coś jak pomalutku. Czekaj, nie bij Tomek, nie rusz.
Dlaczego?
Wie pani, na kogo ja bym zagłosował?
Na kogo?
Na Giertycha. Mhm. Bo on kocha nasz kraj, Polskę.
Patriota.
Tak, biało-czerwona dalej. Wie pani, to powinno, jutro mamy 11 listopad, tak? Święto Niepodległości. Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.